Witam Was serdecznie w nowym filmiku na kanale Elegancko. No i w dzisiejszym materiale lecimy sobie pojeździć na nowym Slashu Plusie. Jest to rower, który dostałem <laughs> dzięki życzliwości firmy E M P Bike z Nowego Sącza, także pozdrawiam i dzięki za możliwość przetestowania tego sprzętu. No i co, jedziemy sobie na taką klasyczną wycieczkę enduro niedaleko mojego domu, gdzie równi-, głównie będziemy podjeżdżać i zjeżdżać tymi samymi trasami. Zobaczymy, na ile wystarczy bateria i tak dalej. Tutaj dla porównania będzie też chyba jakaś rzutka po prostu z mojego zwykłego elektryka pełnoprawnego full power <laughs> Raymona z baterią sześćset trzydzieści. Po prostu porównanie zasięgu i to, jak mocno zmęczyłem się na którym rowerze. Co do Slasha, no to oczywiście tu jest bateria pięćset osiemdziesiąt watogodzin i silnik pięćdziesiąt niutonometrów marki własnej Treka, czyli T Q. No i zobaczymy, jak on daje radę, czy jest wystarczająco mocny, żeby w miarę dużo, w miarę krótkim czasie zrobić sobie lapsów. Myślę, że nie ma co przedłużać, lecimy i sprawdzamy, co to będzie ciekawego. Proszę bardzo, w włączeniu, w momencie włączenia Stravy bateria naładowana na sto procent. Zobaczymy, ile uda się nam zrobić. Będę jeździł głównie na tym trybie największym i średnim, po prostu żeby najbardziej to było zbliżone do testu zwykłego roweru elektrycznego. A wiadomo, że na tym najsłabszym trybie taki rower będzie wspomagał prawie że nic, chyba że się mylę, ale to zobaczymy już na teście. No i dobra, jest za mną już parę, e, stromszych podjeździków. No i co wam mogę powiedzieć? Jak chodzi o wrażenia z jazdy, takie pierwsze podjeżdżanie i wszystko, to rower zdecydowanie <laughs> bardziej przypomina analoga niż elektryka. O, auto. Nawet gdy zjedziemy mu, nawet gdy jedzie się przy bardzo wysokiej kadencji, kiedy wiadomo, że już każdy przeciętny, o, tu jest dosyć stromo, kiedy każdy przeciętny, przeciętny elektryk zaczyna już dosyć głośno wyć, tak tutaj brak żadnego dźwięku. Pokażę wam to teraz. Najwyższy tryb, bardzo wysoka kadencja i jedyny dźwięk, jaki słychać w tym rowerze, <laughs> to jest w zasadzie tylko lekko suchy łańcuch <laughs> i cały po prostu, yy, system high pivota, który daje z siebie więcej hałasu niż sam silnik, więc tutaj bardzo pozytywne wrażenia. Yy, ale na pewno pod górkę nie osiągniecie średnich prędkości zwykłego e-bike'a. Co najwyżej mniej się zmęczycie, ale chyba o to chodzi w tym rowerze. Zostało mi jeszcze jakieś pięć kilometrów asfaltu i wjeżdżamy do lasu.
Okej, większość podjazdu już za nami. Z takich rzeczy technicznych, które mogą mieć znaczenie w tym teście, to warto dodać, że <clears throat> jest dzisiaj około pięć i pół sześć stopni Celsjusza na zewnątrz. Obok u mnie w domu było troszkę cieplej, tu może być troszkę zimniej, <laughs> jak widzicie. Dookoła gdzieniegdzie da się znaleźć trochę śniegu, więc ciepło nie jest. Ja ważę sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć kilo w tych ubraniach, w których jestem mniej więcej. No i wiozę ze sobą teraz niecało, niecały dziesięciokilogramowy plecak, z którym już później po pierwszym podjeździe nie będę wyjeżdżał. Więc to tyle z takich ciekawostek <laughs> co do warunków przeprowadzonego testu. No i widzimy się już na górze, albo jak będzie się coś ciekawego działo na podjeździe. Dobra, zbliżamy się do takiej części podjazdu, która jest na zwykłym rowerze lekkim wyzwaniem. Jest naprawdę stromo, do tego są takie półeczki, które powodują, że trochę brakuje przyczepności. I zobaczymy, jak łatwo będziemy wyjechać go na tym elektryku. Daję sobie najwyższy tryb. Drugi bieg od góry, no bo to elektryk. Powinniśmy dać radę. O, luźne kamienie. A dam sobie najlżejszy jednak. Pyk. Tu lewa linia. Dobra. No i mamy to. No, nie było super łatwo, ale się dało. I na zwykłym rowerze to już bym tutaj trochę umierał na samym szczycie. A tak to lekko się zdyszałem. No i jesteśmy u góry, zaczynamy z jazdy. Z takich ciekawostek jeszcze co do samego roweru, to jest to L K. Ja mam wzrostu metr osiemdziesiąt osiem, metr osiemdziesiąt dziewięć. No i jest ten rower według mnie troszeczkę, troszeczkę mały. Aczkolwiek jestem też po jeżdżeniu przez półtora sezonu na rowerze X L Canyonie Torku, który miał grubo ponad pięćset reachu. I raczej w sumie bym się skłaniał ku takiemu rozmiarowi niż na pewno X L C w Treku, gdzie pomiędzy L-ką a X L-ką jest bardzo duży przeskok, ponieważ zlikwidowali w tych elektrykach rozmiar M L. No i właśnie ta L-ka ma około czterysta siedemdziesiąt osiem reachu i wyjściowo jest w mulecie. Mój zwykły elektryk jest w X L C i ma reachu równo pięćset, więc na pewno jest troszkę dłuższy, ale powiem Wam, że jakby pozycja na podjeździe była bardzo komfortowa, rower nie wydaje się na mnie za krótki, więc osoby w moim wzroście albo niższe pewnie raczej w taki rozmiar powinny celować. Osoby już nieco wyższe ode mnie raczej w stronę X L-ki, aczkolwiek mówię, że dla metr osiemdziesiąt pięć do metr dziewięćdziesiąt trzy według mnie to są takie osoby, które muszą według swojej preferencji zdecydować, no bo jakby tak typowo pod nich rozmiaru, e, Trek w tym modelu nie zaoferował, no i na pewno jest to jakaś wada, którą warto mieć w względzie, jeżeli ktoś by się chciał na ten rower zdecydować. A kolejną wadą jest na pewno sztyca regulowana, która w rozmiarze L dla osób mojego wzrostu, e, o długości metr siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt milimetrów jest nieporozumieniem, jest dużo za krótka, mam imbusy w kieszeni, po prostu na zjazd sobie obniżam całą sztycę, a na podjeździe, na podjazdy po prostu ją będę wysuwać. No i to chyba <laughs> jedyne rozwiązanie poza wymianą sztycy na, e, dłuższą. Także zaczynamy testować, jak ten rower spisze się na zjeździe. No i na początek pojedziemy tutaj jedną z moich ulubionych tras o wdzięcznej nazwie Pacjent, która jest, e, chyba najłatwiejsza, ale i też najdłuższa. I zobaczymy, jak tu rower się spisze. Nie będziemy jechać raczej za szybko. E, będziemy się skupiać na feelingu z roweru. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. To na razie jest taka dojazdu. Wow, ale mi ślizgło. <laughs> Już na samym początku całkiem gruba akcja, ładny buczek zaliczony. Był taki lód z ubitym śniegiem, jeszcze wymieszany z igłami i zupełnie się tego nie spodziewałem. Muszę brać też poprawki na, e, całkiem nie najlepsze opony <laughs> marki Bontragera w tym rowerze, na które ludzie w testach też narzekali. A ja tutaj przyzwyczajony do Maxisów w Max Gripie. No ale zobaczymy, jak to będzie szło. Jedziemy w dół. Ło. Ło, ale nosi. No jest bardziej mokro niż się spodziewałem. Ale na spokojnie. Tu w ogóle śniegu od ciula. Ło. Wow. No, miał być spokojny przejazd, ale chcąc utrzymać jakiekolwiek tempo lepsze, będziemy się tu sporo ślizgać, już czuję. Dropeczek, otwarty zakręt i hopka. Okej. Jak tu nosi. Jak ślisko.
No na pewno też nie pomaga dosyć duże ciśnienie, które mam w tych oponach. Jest tu tubeless bez wkładek i nie chciałbym ich rozwalić, więc już wolę się trochę poślizgać, niż je rozwalić. O, tu ładnie się zmieściłem. Pyk, pyk. O, ale się tu obsypało. Toż to niebezpieczne. Chwila przerwy. Okulary ubrudzone. Muszę sobie ściągnąć z nich brud. Tam końcówka trasy się trochę rozwaliła. <laughs> Myślałem, że będzie gleba, ale się zmieściłem. I teraz tutaj taka dosyć stroma ścianka. Pyk. Trawers po korzeniach. Tu już na szczęście jest dosyć sucho i można trochę bardziej zaufać tym oponom. Hopka. Ło. Ale powiem wam, opony do zmiany, jak kupicie ten rower. Pyk, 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 pyk. Hopa. Mocne hamowanie. Drift przodem i tyłem. Znowu drift przodem i tyłem. No i jesteśmy na dole pacjenta. Trochę przeszarżowałem jak na pierwszy przejazd, ale na pewno było trochę emocji. Dobra, teraz czas na czaszkę i zobaczymy, jak to tutaj pójdzie. Tutaj tak na bezpiecznego. Uhuhu. Ślisko. Ohoho. Fu. No. No powiem wam, było grubo. Jest grubo. Na pewno dawno się tak nie ubrudzę na rowerze jak dzisiaj.
O, ale przeżyliśmy, hopka. Dropek. Uho. Sarny tam biegną, ale my lecimy. O, udało się transfer. Tłumimy. O, i tak daleko. O, hopa. Jesteśmy na dole. Cały czas jak zjeżdżałem, to biegło obok mnie sarny, całkiem fajne. Myślę, że aktualne warunki na trasach i tego jak ja wyglądam, całkiem nieźle zobrazuję wam wygląd tego roweru po drugim zjeździe. Dobra, czwarty lapsik to i czas i pora, żeby trochę uzupełnić białka i węglowodanów. Yy, no i w sumie każde tutaj po prostu okrążenie ma około dwieście dwadzieścia metrów przewyższenia, więc już na pewno mamy ponad tysiąc. No i nie powiem wam, żebym był jakoś bardzo zmęczony, więc dobrze się zapowiada w sumie ten test, bo zostało baterii jeszcze czterdzieści procent z, ha z haczykiem. No i co, ostatnia traska. Zobaczymy jak to pójdzie. Dużo trawersów, dużo ślizgania się na pewno będzie na tych oponkach, ale może przeżyjemy. Na pewno jest chyba najtrudniejsza, najbardziej techniczna według mnie z tych wszystkich tras tutaj. Tutaj się zaczyna takimi stromymi zakrętami. Okej, okej. Ładnie ten rowerek sobie tutaj poradził. Tu nie tam, nie na hopką. Hop, hop. Dobra. Pyk. Tu pyk. Uuu.
I tu jest bardzo ciasno. Wow! Ale safe. I tu trzeba ominąć, bo powalone drzewo. Tylko jak to ominąć? Okej. Dobra. Ominięte. No tam było blisko, ładnie mnie poniosło. Ale się udało odjechać. I teraz tu lecimy. Jest takie sketchy uskok. Ale w miarę poszło. O! Tu by bardzo się jakaś bandka przydała. <laughs> No jest ślisko, co wam powiem. Nie da się tego ukryć. Bardzo takie ciasne zakręty. No przerzutka nie jest też idealnie wyregulowana w tym rowerze. Ale to już wina pewnie poprzednich testerów. Pyk. O, jakiś kamyczek w szprychach. Pyk. Tu za, za tym. O. Tu za drzewkiem. Stromo. Ślisko. I tu flacik. Duże uderzenia. Bardzo przyjemnie ten rower tłumi. Tu jakieś zmiany na trasie. I tutaj co? Hop. Wow. Ależ tam jeden śliski korzeń na lądowaniu wyszedł. Uuu. Uuu. Ja już myślałem, że będzie gleba na koniec. No ale udało się odjechać. Tuż przed takim dużym tutaj rowem. No, wesoło, wesoło wam powiem. Dobra, więc zrobiłem na nim już e, sześć okrążeń. Powoli robi się ciemno. Zostało dwadzieścia kilka procent naładowania baterii. Więc myślę, że to jest dobry moment, żeby powiedzieć parę słów na podsumowanie. No, zrobię jeszcze jednego lapsika. Wrócę do domu, wrócę wam, wrzucę wam, jaki był zasięg, jaki, ile kilometrów zrobiłem, ile przewyższenia.
Się udało dzisiaj zrobić dzisiejszego dnia. No ja myślę, że będzie około tysiąc pięćset, no i niecałe czterdzieści kilometrów. Yy, myślę, że też warto zaznaczyć, że przy dzisiejszej temperaturze, która teraz wynosi już bliżej dwóch do trzech stopni, to w lato śmiało możecie dokładać dziesięć do piętnastu procent zasięgu na wspomaganiu dla tego roweru. No bo wiecie, temperatura jednak baterią, niska temperatura baterią nie sprzyja. Yy, Co do samego wspomagania, to naprawdę pod górę na takich dojazdówkach endurowych, no to jest duża różnica od zwykłego roweru. Tak widzicie, jadę teraz pod dosyć stromy podjazd, na chyba czwartym czy piątym biegu od góry, średnią prędkością dwanaście trzynaście kilometrów na godzinę. No i w zasadzie mogę z wami swobodnie rozmawiać, więc pod względem wspomagania dla osoby dla mojej wagi jest naprawdę ok, jest naprawdę wystarczająco. Z rzeczy, które najbardziej pozytywnie mnie zaskoczyły, to jest na pewno to, jak rower jest cichy podczas jazdu. To jest jedyny elektryk, a testowałem ich, ich, ich już całkiem sporo, który jest całkowicie bezgłośny na zjeździe. Nie słychać po prostu nic. Poza dźwiękiem opon, ewentualnie tam strzelaniem przerzutki, która nie jest idealnie wyregulowana. Naprawdę wow, szacun dla Treka za, za wymyślenie takiego sposobu, że się właśnie tą baterię do ramy przykręca. Nie ma żadnych to luzów, żadnych niepożądanych dźwięków. dźwięków. Kolejną dużą zaletą jest poprawiony system tych kółeczek właśnie od High Pivota. No dosyć dużo już pojeździłem. No prawie, no ponad półtora tysiąca w pionie dzisiaj zjazdu było zrobione. I ani jednego przypadku z spadającym łańcuchem, jak to było w początkowych modelach analoga slasha z High Pivotem. Więc tutaj myślę, że jeżeli ktoś się o to martwi, to z tej strony jakichś dużych przeszkód, przeszkód nie powinien napotkać. Yy, w sumie to nie mam co dużo powiedzieć. Jedyne co, no to jeszcze części, które są tutaj dobrane, nie są najlepsze jak na rowerze, jak w rowerze za te pieniądze. Trzeba sobie to powiedzieć <laughs> prosto w twarz, że rower jest absurdalnie drogi. trzydzieści cztery bodajże tysiące, cena wyjściowa, wiadomo, że tam zawsze ktoś jakiś rabat zrobi i tak dalej. To jest dla mnie rozbój w biały dzień, a mamy trzydziestkę ósemkę rytma, pozagrupowe deorki hamulce. Ale w ogólnym rozrachunku naprawdę te części dają sobie radę. No ja bym po prostu pewnie zmienił tutaj opony, jakiś amor na lepszy z przodu.
I naprawdę rower byłby już całkowicie sprawny do ostrego upalania. No ale mówię, jakby myślę, że dla większości osób ten osprzęt nie będzie sprawiał jakichś większych problemów. Zawieszenie chodzi naprawdę płynnie, przyjemnie. Hamulce, wiadomo, nie mają najlepszej modulacji, ale mają zupełnie wystarczającą moc hamowania. Nawet do takich warunków jak dzisiaj, do dość stromych tras. No i tyle, no. No co do trwałości i tak dalej, to nie ma co się wypowiadać nawet. W tym rowerze jest dosyć głośne strzelanie z okolic silnika, suportu, korb. Ciężko mi powiedzieć, co w tym rowerze może tak strzelać. Jak jeździłem sobie na innych, na przykład Fuela E X E, z nawet dużo większym przebiegiem, to takich dźwięków nie było. Być może jest to związane z tym, że <laughs> inni testerzy bez litości nawalali tam gdzieś po, tych, po tym silniku czy po czymś, na przykład myjką ciśnieniową. Może wystarczyłoby ściągnąć korby, które tam to przeczyścić, nasmarować ponownie, ale to są tylko moje przypuszczenia. Rower dosyć wyraźnie i głośno strzela ten silnik, co też po prostu trochę powoduje mniejsze, przyjemne, purystyczne wrażenia z jazdy. No ale jak się trzyma tu stałą kadencję właśnie, no to nic nie strzela, wspomagania absolutnie nie słychać i zdecydowanie ten rower jeździ bardziej jak analog i to fajny, naprawdę fajny, sprawny terenowo analog niż elektryk. Poza tym, że macie mega, mega kopa na podjeździe, możecie robić tutaj dobre średnie i nawet się jakoś bardzo nie męczyć. Wrzucam wam jeszcze screena z całej dzisiejszej aktywności. No i to tyle w teściku. Mam nadzieję, że ta wysoka cena tego roweru powstrzyma mnie <laughs> przez jakiś czas jeszcze przed jego zakupem, tym bardziej, że mam całkiem fajny rower elektryczny. No ale powiem wam szczerze, że jak na początku, jak tu jechałem, byłem lekko rozczarowany tym rowerem. Tak teraz po prostu, no po prostu chwycił mnie za serce. No i można powiedzieć, że to dla mnie teraz jest taki dream bike. I myślę, że jak ktoś ma tylko możliwość, to weźcie go na testy. Myślę, że większość ludzi będzie miała podobne wrażenia jak ja. Także dzięki za oglądanie i widzimy się wkrótce w kolejnych materiałach. Chociaż dobra, może nie wkrótce, bo na tym kanale regularność jest dosyć losowa. Ale postaram się to zmienić na lepsze. <laughs> Nara. Dobra, jednak rower przy powrocie do domu, do domu wyłączył się całkowicie. Przy sześciu procentach baterii wyłączyło się wspomaganie, mimo zmienienia trybów. Jedyne co zostaje w rowerze no to prędkość i to, ile watów wy dajecie. Tak chyba na zachętę, żeby jakoś tam wrócić jeszcze do domu. Także do zera rozładowana. No i teraz patrzcie na Stravie, ile się udało zrobić. Nara.